Witajcie, z tej strony Petr, a to jest 50. gameplay z gry LEGO City Undercover. W ostatnim odcinku właśnie szukam, odblokowywałem postacie Fort Meadows, a w tym odcinku... Zgadnij ktoś? Będę wykonywać oczywiście wyzwania i odblokowywać pojazdy. Bo niestety, ale pojazdy, no wam powiem, że oni są w wyzwaniach, więc no... Coś za coś. Ale dobra, na początek Rex Fury oczywiście rozwiąże bankomat. Trochę śmiesznie powiedziałem, ale zawsze jakiś dobry początek, co nie? Dobra, to wezmę od razu ten dynamit, bo mi się przyda. No oczywiście później wam powiem, do czego ten dynamit posłuży. Jeśli ktoś nie wie, to jeśli chodzi o tą budkę, to w trzecim odcinku ją budowałem z LEGO City Undercover. Dobra, tu ten brzęczek mój stoi, ale dobra, tu pójdę w sumie... Wdrapię się na dach tej stacji benzynowej, a zaraz wam powiem tylko, że muszę tutaj o takie coś zbudować z tyłu. Czyli właśnie taką śmieszną drabinę. I dobra, tu i tu i tu. I teraz gdzie ten? Z tym kurczkiem. Bo oczywiście tam świnka sobie... No, jak kto woli, coś tam je, czy nic nie je, bo to betonowy dach stacji benzynowej, więc no. Dobra, tu coś ciekawego w ogóle jest, czy nic tu ciekawego nie ma? Nic tu ciekawego, dobra, zaraz to świnkę zaraz wezmę. Na że pierwszą wezmę takie coś. Dzyn. W sumie jakby ktoś nie wiedział, to właśnie akurat 20 tych dzielnic to akurat właśnie tyle jest, dobra. O, dobrze, że mam wyznaczoną drogę. Tylko że mam lepszy pomysł, wiecie jaki? Pójdę sobie na skróty. Bo na tym zaoszczędzę czas i w ogóle, więc no... A. Ja zaoszczędzę czas, powiedziałem tak przed chwilą, czy coś innego powiedziałem? No to właśnie ja nie zaoszczędziłem na to czasu. Ponieważ to tam właśnie muszę coś świnkę zaprowadzić, a w ostatnim odcinku tam widziałem, że jest armata, to coś mi się pomyliło.
No i taka właśnie spokojna muzyczka w tle leci. Dobra, tam jakoś się to świnka od razu tam wezmę do tej zagrody.
Thanks for making a start on getting my pigs back.
A zaraz pewnie znów gdzieś powędrują. Tego, bo są górskie oczywiście. Ale dobra, zwrócimy piątą świnię z 22. <laughs> No i kolejny złoty klocek, dobra. Dlaczego mi tu znacznik mi tu się świeci? A, dobra, okej. Odstawiaj ekspresowo świnię na farmę przy użyciu czego? Świniomiotu? No, czyli tej armaty. Ale jak kto woli, jak to się nazywa. Zwał tak zwał. <laughs> Dobra, więc tu ten kwiatki tu podleję. No i zaraz oni wyrosną i złoty klocek znów będzie mój. No znaczy no w tej grze. No już 146, coś tam. Z ile to? Z 450 złotych klocków. Sporo, no, sporo. Dobra, jakby ktoś nie wiedział, jeśli chodzi właśnie o tę postać, co w poprzednim odcinku mówiłem, to wam powiem szczerze, że postać powinna się znajdować nie w tym miejscu w ogóle. Zaraz wam powiem, właśnie przedstawię wam, o co tu chodzi. Jeśli ktoś jeszcze z was nie ma odblokowanej postaci, to mi się wydaje, że tu trzeba przeteleportować się na tym teleporterze na szczyt tego właśnie. I postać powinna się znajdować właśnie tam, gdzie to jest niebieska moneta, czyli na takim zielonym czymś, co nie wiem jak to się nazywa, ale tam właśnie powinna być postać. I wam powiem szczerze, że nie wiem jak ta postać się nazywa, nie wiem czy ją odblokowałem czy nie, ale raczej odblokowałem, wam powiem dlaczego, ponieważ tak przynajmniej mam na mapie zaznaczone, albo chyba że coś mi się pomyliło do góry nogami. To też jest możliwe, że w ogóle tam postaci w ogóle nie ma. I w ogóle tej postaci w ogóle w grze nie ma w ogóle, nie wiem w sumie. Więc w każdym razie to jeśli faktycznie ta postać jest ta, ja jej odblokowałem wcześniej, no to wam właśnie pokazam, jak ją odblokować. Dobra. Tu będzie właśnie taki tik-tak wyzwania smak, czyli właśnie wyścig traktorkiem.
2, 1, start. I to takim dziwnym traktorkiem wiem, ale no cóż. Już utknąłem. Ojeju. Szkoda, że to turba nie ma, bo jakby było turbo w tym traktorku, w tym traktorze, to wam powiem, to by było. To by było co do miód. Ale kto jedzie niby z traktorem niby po obczy, to ja nie wiem. Ale drift to zrobiłem? Ojej. Chwila, tylko żebym tam jakoś dojechał. O nie, o nie, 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 nie. Chwila, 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 o. Jeszcze mnie czas nie uratował. Dobra, tu, tędy. Tylko, co? Ile? No to tyle sekund na pewno mi nie wystarczy, dobra. I tu gdzieś chyba powinna być ta... Chwila. Tu. I tu. I tutaj zakręcić muszę. I tu. Okej, dobra, jakoś się jak to się nazywa? Jakoś ten, no, jakoś się wykręciłem. Traktorem. Nie, nie. Ojej. Dobra, jeszcze mam dużo czasu. Więc będzie okej. Tak mi się wydaje, jak w kogoś oczywiście to nie stuknę. Jeśli nie przewrócę na bok tym traktorem, tym ciągnikiem, dobra. I tu już jest meta i jak zwykle oczywiście wyzwanie pomyślnie ukończone, to jeszcze zawisnąłem na beczce, dobra. Więc ukończyłem piąte wyzwanie z 16 i odblokowałem pancernik. Dobra, i kolejny złoty klocek. Dobra, kolejnym wyzwaniem to jest coś takiego jak oczywiście... Ale krów! Ile tu krów jest, ohoho. I czekają na jedzenie i muczą, dobra. W każdym razie to ja tu właśnie ten zrobię kolejne wyzwanie.
It sure is.
Nie to.
Your diary. Hello, Philip. What have you been up to today?
Oj. Sorry.
O, właśnie tego szukam, takiego znacznika przerwanego.
Right, Morty. Are you sure no one followed us here?
No, they got eyes everywhere.
Right answer, Morty. Otherwise, I'd have known you were one of them. I've been doing some spying, and I think the base of operations is at the sawmill.
So we're gonna go smash it up, right?
Yeah, that'll stop the aliens.
Those guys sound cuckoo. I better make sure they don't do anything stupid.
Okej, dobra. Ile tam czasu? Ile? Dobra, chyba zdążę. Nie wiem. Halo? Dobra, zatrzymał tu się ktoś na No i jak mam tam dojechać?
Sorry, police business.
Dobra. O, w sumie mam zaznaczone na mapie, to już coś. To już coś. Dobra. Tu wykręcę i tu ten pojadę i tu.
Come on, find the aliens!
Aha, ale rozrabiają ci goście, ale zaraz oni będą siedzieć oczywiście, chyba wiecie w czym. Czyli oczywiście w więzieniu.
It's one of them! Stop him!
<laughs> Dobra, żart, nie wiem w sumie co z nimi to gra robi, nie wiem.
Put me down!
Chyba po prostu ich wyrzuca ze świata Lego City, nie wiem.
Don't suppose you're open to bribery.
Nie mam zielonego pojęcia. Okej, więc tego tak przewróciłem, dobra.
My day ruined.
See you later.
Stop, or I will running after you.
No jeszcze jeden. Ale zaraz to.
Come on, run faster.
Okej. Więc kolejne wyzwanie ukończone. No i dobra. Dobra. W każdym razie to oczywiście zrobię sobie przerwę na kawę. Gorąca kawa. Dobra, więc kolejne, no, ukończone przerwy na kawę 4 z 20, dobra. Tu chyba nic ciekawego nie ma, co nie? Ale zaraz to chyba sprawdzę to nawet. Czy coś tu może ciekawego jest? Nie, nic ciekawego nie ma. Nic ciekawego tu nie ma, ale tu już coś jest ciekawego, czyli oczywiście, rzecz mówiąc, skrzyneczka do naprawy. No, znaczy normalnie mówiąc, no to kolejne wyzwanie czasowe, czyli właśnie wiercenie młotem. Każdy lubi młot pneumatyczny chyba, co nie?
Dobra, jeszcze tutaj. Okej. Tylko wam powiem szczerze, że coś tu... Coś chyba właśnie źle zrobiłem. A, dobra, jeszcze tu się zostało, okej. I kolejne wyzwanie ukończone, dobra. I kolejny złoty klocek. Okej, teraz to może pójdę może coś nie, znaczy chwila, chwila, chwila. Pierwsze to wiecie, co zrobię? Zrobię coś takiego, czyli zbuduję trzy konstrukcje, które są właśnie tam na górze. A ja dopiero... Chwila, czy tylko mi się wydaje, czy ja dopiero nagrałem 14 minut odcinka? Ej, to chyba jakiś rekord, co nie? To ja chyba wszystkie tu wyzwania zrobię, nie wiem. Dobra. Chata drwala za 30 tysięcy klocków. No, ciekawe obiekty w tym budyneczku są, ale dobra. No, znaczy mi chodziło, że ciekawe klocki, dobra. I kolejny złotysek, okej. Coś tu niby ciekawego to raczej nie wiem, czy coś to jest ciekawego, ale dobra, podleję w sumie. Czy tylko mi się wydaje, czy słyszałem jakiegoś tam kota? A. A, nie, chwila, co? Okej. I chodź tu ty, kocurku. No, ryby się da i koc zejdzie. Z dość takiego oczywiście wysokiego drzewa. Ale dobra, ocalony czwarty kot. Chwila.
Jeszcze zobaczę, czy coś tu jest ciekawego, ale raczej nic tu ciekawego nie ma. Może coś jest? Chwila. A czyż to nie jest... A. Nie, to bo wybudowałem budynek, to normalne, dobra. Nie wiem w sumie. W każdym razie to kolej... Ojej. Chwila, a jakbym miał tam się dostać? Zaraz, co? Dobra, nie wiem. Nie wiem. Po prostu nie wiem, dobra. Tutaj zbuduję punkt stacji kolejowej. Za 40 tysięcy klocków. No i zbudowano, ale monety <laughs> skaczą. Dobra, ich pozbieram od razu. Tylko żeby mnie pociąg mnie nie przejechał. Dobra, tu, gdzie tu jeszcze? No i aktywowałem stację kolejową, super. Dobra. Okej. O, tu jest ten. Super klocek, dobra. Okej. I teraz mam pytanie takie. Jak mam się dostać właśnie tam na ten szczyt? Mi się wydaje, że po prostu jest tu coś w stylu... Nie wiem co konkretnie, ale coś jakby... No właśnie nie wiem, jak tam się dostać mam. Wiecie co? A w sumie to ten. Jak tam w ogóle się dostać? To ja nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia, ale mam pewien pomysł. A wiecie jaki? To oczywiście zobaczę, czy coś tu jest w środku. Ale tu oczywiście w środku to nic nie ma. Ale... Nie no, w sumie to nic akurat mi nie dało. Dobra, może... Nie wiem, coś tu jest ciekawego, czy nic tu nie ma. Ale zaraz zobaczę, jak tam wejść. Dobra, chyba już wiem, jak tam mogę się dostać. Na pewno muszę użyć kurczaka, tylko nie wiem... Chwila, czy coś mi to... Coś mi tego, coś mi to, coś... No znaczy ten... Zaraz, bo tu jak licząc, to mi się wydaje, że to co tu to jest, to mi się wydaje, że to jest akurat...
Aha. To dobrze, że akurat się rozejrzałem. Znaczy ten, no, się rozejrzałem, jak tam w ogóle się dostać do tego pomnika i do tej superkonstrukcji kolejnej. No więc lecimy. Długi lot tym kurczakiem, no. W sumie nie on jakiś jest prosty, tylko jakiś taki krzywy. Aha. No to sobie poleciałem. A, okej. No to fajnie. W ogóle nie musiałem tu drugi raz klikać, tylko samo to jakoś się wczytało, okej. Więc ten, tam właśnie polecę. I jeszcze kilka wyzwań mi się zostało, mi się wydaje. Oczywiście, że kilka, a już nagram 21 minut odcinka. Ale w sumie to mi się wydaje, że to chyba i lepiej jak na jeden odcinek jest, bo tak to nie muszę robić dwa razy miniaturek. Tylko żebym tam poleciał. O. Okej, dobra. Fajnie. I teraz tu coś takiego wsadzę. Tylko się odsunę, żeby mnie nie rozwaliło. No i kolejny srebrny, piękny, jak oczywiście posąg rozwalony. No i kolejny złoty klocek, dobra. Jakby ktoś z was się zapytał w ogóle, co to jest za, do czego służy takie coś, to wam powiem. Jeśli chcecie, oczywiście macie helikopter, lecicie helikopterem i chcecie tu wysiąść, no to oczywiście... O, odblokowałem cysternę? O, uuu, dobra. To wam powiem, że właśnie do tego służy takie coś, czyli spadochron, czyli... Znaczy nie wiem, jak to jest skokochron, czy spadochron, jak zwał, tak zwał. Dobra, coś tu jeszcze mi się zostało, czy nic ciekawego tu się nie zostało akurat? Czyli tak, bieg na pewno, że bieg. Jeszcze jedna super konstrukcja. I wam powiem szczerze, że jeśli chodzi o tą postać, to tak, bieg ukończę, okej, to będę mieć jedną postać. Ale ostatniej to właśnie nie wiem, bo po prostu nie wiem, gdzie ona jest. Właśnie wam pokazałem właśnie, gdzie ona powinna się znajdować, tylko teraz to już sam nie wiem, gdzie ona będzie, gdzie ona jest konkretnie. Bo chyba, że po prostu mi się coś pomyliło. Zaraz ten dynamit wezmę od razu, żeby nie biegać tam i nazad.
Sorry, it's an emergency.
Dobra, tutaj w sumie to wysadzę. A, w sumie bym mógł tam to w sumie wysadzić, ale zaraz tam może coś będzie ciekawego, czy może nic nie będzie ciekawego, nie wiem. Dyn, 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 dyn. Okej, i tu będzie coś... A, okej. To ja wezmę ten dynamit. Tam mi się przyda. Dobra, i tu jest coś takiego jak oczywiście kolorowa kostka, czyli żółty, czerwony, zielony, nie. Żółty, żółty, czerwony, niebieski i zielony. I coś z niej oczywiście wypadnie kosmicznego, tylko nie wiem co. No właśnie, kosmita. <laughs> No, dawno ciebie nie było, ty kosmicie. Dobra, ale... No halo. Dobra, w sumie nie musiałem za nim jakoś długo iść. No więc 4 złapanych kosmitów złapałem, dobra. Ale tu wezmę jeszcze jedną rzecz. Czy coś tu ciekawego jest? O, odblokowałem czerwony klocek ulepszenia skanera, czyli żetony. Nic ciekawego. Ale dobra. Ja dalej, bo tu jest to oczywiście następne takie coś, jak oczywiście zniszczony głaz. Dobra. Okej, to tu jest na pewno postać zabrana, no to nie wiem w sumie, gdzie ona może być. No na pewno, że chyba na farmie to na pewno, na jakimś tam budynku, ale nie wiem w sumie. Może po prostu mam błąd gry i tyle. Albo chyba, że gdzieś na serio jest ukryta, nie wiem. Ale dobra, w każdym razie to ja tu wezmę kolejne chyba dwa wyzwania jeszcze mi się zostały. Tak mi się wydaje. I oni nie są jakieś długie, ani krótkie, więc w sam raz na zakończenie tego odcinka. Wiem, że w sumie bez jednej postaci, ale może uda mi się znaleźć, to jeszcze dołączę do tego odcinka. O ja, gdzie ja wysiadłem? Ale chwila. Chwileczkę, bo coś jest ciekawego, czyli punkt wezwania. 8000 kloców.
Chyba coś mi się wydaje, że zaraz to mi klocków mi zabraknie. No ale to wtedy będę się martwić. Dobra, więc 160 złoty klocek. Okej, więc wezmę ten. No ale drifta zrobiłem, ohoho, dobra. I ręka mnie zdrętwiała. Oj. O, 30 minut odcinka nagrałem. Okej. Okej, tu, tędy. Dobra. I trzeci fragment zegarka. I teraz to wystarczy tylko oczywiście dobiec do mety. A, okej. No dobra, więc ukończyłem piąty bieg parkurowy i odblokowałem wampira jakiegoś. Fajnie, fajnie. Tylko że nie fajnie to jest, że nie wiem, gdzie znajduje się postać. No nie wiem, w sumie. A, zaraz, chwila. Co tu jest? To jeszcze jest. Zaraz, co? Chwileczkę. Dobra, więc tu właśnie zapomniałem o takim jedynym wyzwaniu, czyli oczywiście zrobienie przerwy na kawę. O, jeszcze nie zmieniłem postaci, dobra. Więc jeśli chodzi o tamtą postać właśnie, co tam właśnie powinno być na tym czymś takim zielonym tam w oddali, to właśnie tamtej postaci nie ma, a o dziwo właśnie nie wiem, czy, bo na serio to nie zebrałem jej, tylko nie wiem, może mam błąd gry, może to ja źle mówię, że tam jest postać, może gdzieś indziej, nie wiem. Bym musiał to sprawdzić poza odcinkiem, bo oczywiście w tym odcinku będzie wszystko na razie. 34 minuty, no prawie 35 minut odcinka nagram zaokrąglając, no to w sumie w tym odcinku będzie wszystko. Sporo wyzwań zrobiłem jak na jeden odcinek, wiem. Ale cóż, to postać nie wiem, może w następnym odcinku wam pokażę, gdzie ją odblokować można, nie wiem w sumie gdzie, konkretnie rzecz mówiąc, ale może to chwila, bo jest tu coś ciekawego, nie, nie, nic nie ma tu ciekawego.
W każdym razie, o, jeszcze tu superklocek jest, dobra, to od razu go wezmę. W każdym razie to oczywiście w tym odcinku będzie wszystko. Jeśli spodobał Ci się ten gameplay, zostaw oczywiście łapkę w górę, no i też zasubskrybuj mój kanał wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnego odcinka z gry LEGO City Undercover, w którym może uda mi się tę postać znaleźć w Fort Meadows, ale w każdym razie to w następnym odcinku będę oczywiście odblokowywać postacie, oczywiście jakby ktoś nie wiedział, w Narodowym Parku Dzwonkowym, więc zapraszam was do oglądania. No więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia oczywiście w następnym odcinku z gry LEGO City Undercover. Cześć!